Na ten dzień czekają wszystkie maluchy, ale te w domach dziecka wyczekują go chyba najbardziej. 6 grudnia zastępy Mikołajów, elfów i aniołów na motocyklach po raz kolejny odwiedzą okoliczne placówki opiekuńcze, by wręczyć ich podopiecznym wymarzone prezenty. Motocyklowe Mysłowice i motocyklowi dawcy szczęścia rozpoczęli już zbiórki na ten cel.
Zazwyczaj są to jakieś przedmioty szkolne, zabawki, trochę słodyczy, takie rzeczy, które przydadzą się tym dzieciom tutaj. Dodatkowo jeszcze od 3 lat mamy zbiórkę taką, którą wymyśliliśmy, a więc dzieci z domów dziecka piszą listy do Świętego Mikołaja, w których proszą o prezent. My takie listy zbieramy z tych domów dziecka i przekazujemy osobom z Mysłowic.
Listy publikowane są na fanpage'u Motocyklowych Mysłowic na Facebooku. Chętni robią na ich podstawie paczki dla konkretnych dzieci. Podarki można też wrzucać między 25 listopada a 4 grudnia do specjalnego kosza w markecie Tesco przy ulicy Moniuszki, skąd w dalszą podróż zabiorą je członkowie Motocyklowych Mysłowic albo dostarczyć bezpośrednio motocyklowym dawcom szczęścia do 5 grudnia.
Do nas przez stronę. Prowadzimy z żoną też stoiska pod cmentarzem, gdzie na przykład ludzie już nam powolutku przynoszą paczki, które realizują dla dzieciaków, też można tam przynosić.
Dwie kawalkady Mikołajów, Śnieżynek, elfów, aniołów i diabłów będzie można zobaczyć na ulicach miasta 6 grudnia. Motocyklowe Mysłowice zawitają w Domu Dziecka imienia Świętego Ojca Pio przy ulicy Żeromskiego oraz Rodzinnym Domu Dziecka na Brzezince. Motocyklowi dawcy szczęścia oprócz tego przy ulicy Leśnej odwiedzą Rodzinny Dom Dziecka na Ławkach i w Imielinie. Ta piękna tradycja żyje w Mysłowicach już 8. rok. Jeśli do tej pory nie udało się Wam włączyć w akcję, to jest idealny moment. A uwierzcie, że radość dzieci na widok Mikołajów na ryczących maszynach jest nie do opisania.